Rok dwa tysiące dwudziesty był rokiem specyficznym, nie ma co ukrywać, pełnym trudności i wyzwań. Zaczęliśmy dość dynamicznie. Spotkaliśmy się z prezydentem Rafałem Trzaskowskim, żeby porozmawiać o kluczowych wyzwaniach w naszej dzielnicy. Tymi tematami to były ekologia, czyli walka o czyste powietrze, takie jak transport publiczny, zarówno przemieszczanie się, e, samochodami, e, rowerami, ale przede wszystkim to jest komunikacja miejska, czyli ten problem, który dla nas jest kluczowy, sprawne przemieszczanie się po naszej dzielnicy bez wykorzystania samochodów. No i trzecia kwestia, która jest kluczowa dla nas, to jest kanalizacja, wodociągi. Powołaliśmy trzy grupy robocze, w skład których weszli zarówno nasi przedstawiciele, jak i przedstawiciele poszczególnych biur odpowiedzialnych za realizację tych spraw i wypracowaliśmy rozwiązania.
Od lat staramy się skupić swoje działania na inwestycjach, by dążyć do standardów miejskich na terenie całej dzielnicy. Plany inwestycyjne na ten rok zweryfikowała sytuacja epidemiczna w kraju, ale pomimo tej trudnej sytuacji zrealizowaliśmy trzy inwestycje oświatowe, takie jak nowa szkoła przy ulicy Cyklamenów z miejscami dla ponad siedmiuset dzieci oraz rozbudowa szkół. W tym roku ukończona została Kulturoteka w Falenicy, w której znajduje się filia Wawerskiego Centrum Kultury, mediateka i najnowocześniejsza biblioteka publiczna w Warszawie. Również od tego roku wawerskie dzieci i młodzież mogą szkolić się oraz spędzać czas wolny na Miasteczku Ruchu Drogowego.
Rok dwa tysiące dwudziesty to tak naprawdę rok pomocy i wsparcia lokalnego. Zaraz po wybuchu pandemii koronawirusa uruchomiliśmy program wsparcia dla seniorów. Od lutego funkcjonował i wciąż funkcjonuje telefon wsparcia dla osób pozostających w izolacji domowej oraz kwarantannie. Pod tym numerem można uzyskać wsparcie w zrobieniu zakupów, kupieniu leków oraz wyprowadzeniu naszego pupila. dwa tysiące dwudziesty to też walka o czyste powietrze. Zatrudniliśmy czterech ekoedukatorów, którzy pracowali na terenie naszej dzielnicy, pokazując mieszkańcom alternatywę dla starych pieców. Informowali o możliwości uzyskania stuprocentowego dofinansowania do wymiany kopciuchów, a także pomagali wypełniać wnioski dotacyjne. Tylko w tym roku odwiedzili ponad dwa i pół tysiąca domów. Inwestujemy w różne ekologiczne rozwiązania, takie jak ogrody deszczowe oraz wykorzystanie paneli fotowoltaicznych. Aktualnie trwa realizacja instalacji w siedmiu budynkach publicznych.
Rozpoczęliśmy również kilka projektów, takie jak na przykład Dbamy o Mamę, projekt skierowany do tych najmłodszych naszych mieszkańców, którzy dopiero przyjdą na świat, do ich mam, wspólnie z mamą ginekolog realizowany, czy program związany ze zdrowiem psychicznym w szkołach. Wyzwaniem współczesnych czasów naszych. Ten projekt z kolei skierowaliśmy do uczniów, rodziców, nauczycieli. Na pierwszej linii zawsze było zdrowie fizyczne. Czas, byśmy w Polsce zaczęli mówić o zdrowiu psychicznym.
Realizujemy też pomysły mieszkańców zgłoszonych w ramach budżetu obywatelskiego. W Wawrze powstały dwa pantraki, tężnia, leśny parkur i plac zabaw w Międzylesiu. W terenie zrealizowaliśmy prace drogowe, takie jak wykonanie asfaltu na ponad czternaście i pół kilometra drogi oraz budowa ronda przy ulicy Bronowskiej. Dzięki naszym staraniom przywrócone do realizacji zostały inwestycje drogowe przy ulicy Bylicowej, Trzykrotki, a także Kwiatów Polskich. Wszystko wskazuje na to, że lada dzień skorzystamy już w pełni z południowej obwodnicy Warszawy.
Epidemia nie zwalnia nas jednak z realizacji kluczowych naszych działań. Centrum Aktywności Międzypokoleniowej będzie jedną z największych naszych inwestycji w najbliższych latach, a jednocześnie odpowiadającej na kluczowe problemy, potrzeby w naszej dzielnicy. Z jednej strony to są osoby niepełnosprawne, seniorzy oraz najmłodsi nasi mieszkańcy.
Koniec roku to rozpoczęcie długo wyczekiwanej inwestycji rewitalizacji brzegów Wisły, a dokładnie naszej wawerskiej plaży romantycznej.
Czas epidemii to czas próby dla nas wspólnoty lokalnej, dla nas wspólnoty sąsiedzkiej, czyli dla tych relacji najbliższych. I jednym z ciekawszych takich działań mających na celu wsparcie to, te działania sąsiedzkie jest przewodnik, który przygotowaliśmy, czyli instrukcja, jak w prosty sposób zrealizować działania na swoim osiedlu, czy krótko mówiąc z sąsiadami. Wyzwaniem w tym trudnym czasie stało się wsparcie tych grup, które w tym czasie pandemii utraciły możliwość normalnego funkcjonowania. U nas w Wawrze zrealizowaliśmy między innymi projekt z kapelą ze wsi Warszawa. Projekt, który miał na celu pokazanie też naszego Wawra, ale w sposób niestandardowy. Zrealizowany został teledysk, zrealizowane zostały działania w przestrzeni miejskiej, a na sam koniec w Wawerskim Centrum Kultury mieliśmy premierowy koncert, który był transmitowany na całym świecie.
Zarówno Wawerskie Centrum Kultury, jak i O S I R przeniosły swoją działalność do internetu, co wydawało się początkowo ciężkie do realizacji, ale okazało się cenne dla mieszkańców. Dostosowaliśmy kanały komunikacji dla potrzeb naszych odbiorców. Kurier Wawerski zmienił szatę graficzną, aby ułatwić osobom starszym nawigację po tematach. Wszystkie zawarte w nim treści są teraz dostosowane formą, tak aby były czytelne i zrozumiałe.
Zorganizowaliśmy obchody Powstania Warszawskiego, w ramach których mieszkańcy spotkali się przed urzędem i wspólnie uczcili minutą ciszy rocznicę wybuchu powstania. W grudniu natomiast obchodzimy kolejną rocznicę zbrodni wawerskiej i choć w tym roku nie możemy zorganizować takich obchodów jak w latach ubiegłych, to wiemy, że mieszkańcy pamiętają o tym wydarzeniu i jest to ważna część naszej wspólnej historii.
Wsparcie artystów to także szansa na niespodziankę dla Państwa. Dlatego w tym czasie świąt, kiedy składamy sobie życzenia, ale także i prezenty, my również dla Państwa mamy taką niespodziankę, prezent. Teatr Dramatyczny zaprasza Państwa na specjalne przedstawienie, w formie oczywiście dostosowanej do epidemii, czyli zdalnie, ale jednak specjalnie dla mieszkańców Wawra. Serdecznie zapraszamy. Przed nami rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rok, na który na pewno będzie pełen wyzwań i trudnych momentów, ale mamy dużo doświadczeń, dużo pozytywnych wzorców, które będziemy wykorzystywali w tym roku, tak żebyśmy realizowali działania, które są, a mam nadzieję, że też już będziemy mogli normalnie funkcjonować, bezpośrednio ze sobą się spotykać i wspólnie podejmować różnego rodzaju działania.